Chcę zrobić ten dokument, bo czuję i wiem, że mogę pomóc wielu kobietom. To jest historia o mnie, ale być może też o tobie. Pamiętam taki moment, że ja siebie nazwałam, ja jestem tancerką. Ale tak naprawdę nie byłam, nie mam nie wiadomo jakiej techniki, nie mam nie wiadomo jakich pucharów i osiągnięć. Jestem tancerką, bo w duszy jestem tancerką.
To, że odkryłam, że mogę iść gdzieś i zatańczyć, a nie czekać od wesela do wesela, <laughs> nie czekać od imprezy do imprezy, żeby móc zatańczyć, tylko mogę robić to co tydzień, robić na swoich warunkach i tańczyć tak, jak mnie się podoba, to jest dla mnie bardzo duża wartość. Bardzo duża wartość. To nawet nie zdajesz sobie z tego sprawy, ile to dla mnie znaczy, że ja idę, wyłączam się i sobie po prostu robię to, co kocham.
Żeby tańczyć, potrzebujesz tylko i wyłącznie, moim zdaniem, miłość do tańca. Jeżeli włączasz muzykę, swoją muzykę i po prostu nie możesz się powstrzymać i tam zawsze coś się rusza, to jest twój znak. <laughs> To jest znak, powinnaś tańczyć jak najwięcej. I oczywiście możesz to robić w domu, ale też wspaniała jest nauka tańca, bo to jest uczenie się nowego alfabetu, ruchów. Nauka tańca jest wielkim wychodzeniem ze strefy komfortu, ale co masz z tego? Uczysz się akceptacji własnego ciała, takie jakie jest.
O czym tańczę? To takie spełnienie moich marzeń. Tańczę nie zastanawiając się o niczym, jestem wolna, swobodna i mogę tam robić to, co ja chcę. Tak jak ja chcę, pokazujesz mi drogę, a ja nią podążam.
A kim jesteś, jak tańczysz?
Jak tańczę? Nie wiem. Jestem radością. Taniec dla mnie to jest absolutna pasja i radość. To jest jeden wielki fan. Ja się tak cieszę, jak tańczę, jak gra moja muzyka. Jest ruch, który mnie odpowiada, że to jest dla mnie wszystko.
W momencie, kiedy zaczynam tańczyć, po prostu widzę to wewnętrzne piękno, widzę tą piękną kobietę w sobie. I to jest niesamowite. To jest niesamowite i nie tylko w sobie, ale we wszystkich dziewczynach, które tam są, no i oczywiście w tobie, Iwonko. Ty jesteś taką niesamowitą osobowością, która potrafi zarażać tą pozytywną energią i to jest cudowne w tobie.
Zbierałam się pół roku do tego, żeby w ogóle przyjść do szkoły i spróbować. Przez pierwsze 6 miesięcy myślałam, że frustracja mnie zjadała i ciężko było z cierpliwością, ale teraz już jest jakby dużo lepiej.
Można zacząć w każdym momencie swojego życia. I znajdzie się zawsze taki rodzaj tańca, który jesteśmy w stanie wytańczyć. Nie potrzeba do tego żadnych umiejętności, techniki.
Jak mam dużo energii i jestem skupiona na tańcu i na choreografii, no to widzę siebie jakby odważną, czasem wyzwoloną, a jeżeli jakby mam gorszy dzień, no to widzę gdzieś tam jakby zagubioną siebie, która próbuje wyrazić siebie za pomocą ruchu i muzyki.
Taniec jest dla mnie takim cudownym wyzwaniem, gdzie ja wchodzę w tą energię i odkrywam swoje dobre cechy, na przykład cierpliwość, na przykład wytrwałość, pracowitość. I tam sobie przypominam, jaka jestem fajna, jaka jestem ładna, jaka jestem elastyczna, pomimo że mam nadwagę, pomimo że mam swoje problemy w domu, tam jestem bardziej sobą, bardziej Iwona.
Stawiają nam wymagania, że musimy być bez zmarszczek, ze sztucznymi rzęsami, ze sztucznymi ustami. A ktoś, kto tego nie robi, to może się czuć gdzieś tam nie do końca taki piękny.
Ja nie przepadam za patrzeniem na siebie w lustrze. Jak tańczę na sali, nie lubię tego. Już jest progres, bo patrzę na nogi, to już jest okej. <laughs> Wyżej staram się nie. Ale sam fakt, że ty zaproponowałaś coś takiego jak nagrywanie się, ja potem z przyjemnością na siebie, czasem się pośmieję z tego, ale z przyjemnością na siebie patrzę i to jest dla mnie niesamowity progres, że jestem w stanie na siebie popatrzeć.
Na tej sali czuję się bezpiecznie i mogę tańczyć. W ogóle to nie ma znaczenia, czy ja jestem szczuplejsza, czy nie szczuplejsza. Tańczę po prostu i to jest tyle.
Zaczęłam akceptować bardziej siebie. Coraz bardziej rośnie takie poczucie godności.
Przed nami wspaniały, niepowtarzalny projekt z formacją B40+. Będziemy tańczyć jak Beyoncé na scenie. Gdy szukałam inspiracji i tak naprawdę tematu, ciągnęła mnie taka siła diwy Beyoncé. Fascynuje mnie jej energia na scenie. Ona wychodzi i mówi: jestem. Jestem, jestem piękna, jestem flawless, taka jaka <laughs> się obudziłam, jestem piękna. To jest czas, abyście zrobili dla nas miejsce. I my sobie to miejsce zagospodarujemy w piękny sposób. I chcę tą siłę taką wewnętrzną i to piękno wewnętrzne, ale i zewnętrzne pokazać. I dziewczyny to zrobiły fenomenalnie. Jestem zachwycona tym projektem, efektami.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
No naprawdę czuję się jak gwiazda.
Ja tworzę przestrzeń dla kobiet, przestrzeń, która jest bezpieczna, która jest dla nas, bo jesteśmy tak naprawdę takie same, ale też tak, tak bardzo różne. Przychodzi taka dziewczyna na zajęcia i robi to pierwszy raz. I tak naprawdę ja pamiętam, jakie to jest trudne. Owszem, pasja pasją, fajnie jest potańczyć, a energia jest, radość jest, ale tak naprawdę to jest walka samej ze sobą. Jak ja wyglądam, kurczę, znowu się pomyliłam, inne dziewczyny tańczą szybciej, lepiej, czy ja tu pasuję, w ogóle już minęło 30 minut i ja nie ogarniam zupełnie. To jest praca nad własnym charakterem.
Wszystkie dziewczyny, które tam są, są pozytywnie, są niesamowicie pozytywne i to się wchodzi i czuć tą energię, że jest uśmiech, jest takie wzajemne wsparcie. Każda z nas ma jakieś kompleksy, każda z nas widzi w sobie te niedociągnięcia, których inne nie widzą i to jest niesamowite, że my wzajemnie potrafimy się budować, potrafimy się wspierać, potrafimy się razem śmiać, kiedy nam coś nie wychodzi. No to jest cudowna atmosfera, to jest taka przestrzeń, w której czuję się bezpieczna, daję sobie prawo do popełniania błędów, daję sobie prawo do bycia niedoskonałą, ale do stawania się też coraz lepszą wersją samej siebie.
Dobrze. <clears throat> Ja Ci dziękuję. Coś jeszcze chcesz dodać? Bardzo.
Cieszę się, że Cię poznałam.
O Jezu.
Trudno jest mi się otworzyć, chyba że ktoś obok to zrobi, to wtedy ja pójdę za nim. Sama, na przykład na sali tanecznej, tak jak jesteśmy, bardzo trudno mi, znaczy teraz już coraz łatwiej, prawda, ale jak przyszłam do ciebie pierwszy raz, to tak z dystansem patrzyłam, co robią inni i byłam taka zachowawcza. A dziś już wiem, że ja mogę robić, co chcę. I że jeśli nie będę tańczyć tak, jak ty mówisz, że dzisiaj teraz robimy tak i tak, tylko wrzucać tam swoje jakieś zbzikowane ruchy, to już będzie też okej. Bo to jest dla mnie ważne, że ty mówisz, że jest okej. Tak jak tańczysz, jest okej. I to jest dla mnie naprawdę dużo. Ja wtedy zapominam, gdzie jestem, po co tu jestem, co ja tu robię, w ogóle kim ja jestem. Po prostu mnie nie ma. Ja po prostu tańczę.
Co nowego odkryłam w takim wspólnym tańcu z kobietami, bo to było pierwsze takie doświadczenie moje w życiu. I od pierwszego momentu, kiedy Cię zobaczyłam, kiedy zobaczyłam Twoją energię, Twój uśmiech, wiedziałam, że to jest to, czego zawsze szukałam.
I ten taniec wspólny z kobietami, bo gdzieś tam zawsze lubiłam chodzić na dyskoteki, ale to jest zupełnie coś innego. Ten taniec, w którym się uczymy nowych rzeczy, w którym pokonujemy bariery gdzieś tam taki może nie do końca poczucie własnej wartości, które gdzieś tam zgubiłyśmy po drodze, ono się odbudowywuje. I z uśmiechem przychodzę na każde zajęcia. Jak tylko wchodzę na salę i widzę wszystkie inne kobiety, cały, cały tydzień czekam na te kolejne zajęcia.
Zawsze radość, zawsze wolność, zawsze swoboda i no taka pełnia życia. To jest taka pełnia życia. To był taki bardzo radosny rok i mam nadzieję, że następne będą takie same, tak samo radosne.
Taniec rozwija nie tylko ciało, ale swobodę wyrażania emocji wszystkich, tych silnych też, tych nieprzyjemnych też. I tak naprawdę nie chodzi o idealne ruchy, nie chodzi o to, żeby choreografia była perfekcyjna. Chodzi o to, że masz czuć się tancerką. Nauka tańca jest nieograniczona i nie da się tego skończyć, bo z jednego stylu przechodzisz w drugi, a twoje ciało się tego uczy i się otwiera. I tak strasznie jest ważne zrozumieć, że ta postawa otwarta, to, że otwieramy nasze ciało i też tak naprawdę naszą kobiecość, ale też siłę, bo ja proponuję też takie mocne ruchy. Jestem taką kobietą alfa i chcę taką, wyzwolić taką dziewczynę, która ma swoje zdanie, która chce tupnąć nogą, chce powiedzieć dość, mam granice, ja chcę robić to i tamto, jestem ważna, jestem tu i teraz i to daje mi taniec i to też chcę przekazać dziewczynom.
Mam duże pokłady samoakceptacji i cierpliwości do samej siebie i do swojego ciała i do swojej głowy, bo jest tak niestety, że dużo, bardzo dużo bym chciała i jestem ambitna, ale no nie zawsze to się da zrobić tak od razu. Taniec mi pomaga radzić sobie ze stresem. No i wniósł dużo nowych znajomości, dużo pozytywnej energii. Myślę, że to jest chyba najważniejsze dla mnie.
Daje mi ogromny spokój, bardzo mnie relaksuje i myślę, że bez tego już mi trudno w tej chwili funkcjonować, ponieważ to mi daje bardzo dużo radości.
Mam więcej energii, częściej się uśmiecham. Czasami w domu zaczynam tańczyć spontanicznie. To, co też ten taniec nasz z tobą sprawił, że myślę, że jestem bardziej pozytywną osobą, odkąd zaczęłam z tobą tańczyć i z dziewczynami.
Tworzymy nowe plemię, nowe pokolenie.
Ludzie myślą, że my tylko tańczymy, a taniec tak naprawdę jest tylko pretekstem. Do czego? No każda ma swój powód. Dla mnie mocny taniec jest moim sposobem na pełnię życia. Tak naprawdę w nas, kobietach, jest taki potencjał, że ja bym chciała, żebyśmy my realizowały się nie tylko w tych codziennych sferach, a we wspieraniu innych, ale w budowaniu i też w takim artystycznym, emocjonalnym, kreatywnym rozwijaniu siebie. Jak patrzę na moje tancerki, to widzę młode kobiety, wręcz nastolatki, czasem dziewczynki i widzę ich energię, radość i dumę i taką wielką chęć życia pełnią, chęć rozwoju i chęć kontaktu z innymi. To jest piękne. Ważne jest, żebyś budowała swoją przestrzeń, gdzie możesz więcej, możesz być bardziej, możesz być bardziej sobą i bardziej autentyczna.
Tam jest tak przyjemnie, tak radośnie. I teraz tu jest ciało, jest niegrzeczne, jakby mocne, ale kobiece też, zarazem, bo jest bioderko. Ale wiecie, nie. O czym myślałam? A dobra, się zamyśliłaś, dobra.
Taniec był dla mnie ucieczką od, a tak naprawdę stał się wycieczką do wielu możliwości. To obserwuję wśród dziewczyn. One otwierają się na coś nowego i to jest olbrzymia przygoda. Otwierają się nowe możliwości, nowe pasje, nowa energia, która gdzieś tam była schowana, a teraz jest wytańczona.
Tak, czekam na każdą niedzielę, bo wiem, że spotkam fajnych ludzi, fajne dziewczyny, które chcą robić to, co ja. Wiem, że znowu będę tańczyć coś, czego nie tańczyłam wcześniej i że wrócę pełna energii po tych zajęciach.
Co dojrzałe kobiety powinny robić częściej?
To, co kochają. Jezu, żeby dojrzałe kobiety przestały siedzieć w domu, zajmować się praca, gotowanie, sprzątanie, tylko żeby wychodziły, robiły to, co kochają. Jeśli ktoś kocha taniec, niech tańczy. Jeśli ktoś kocha malować, niech maluje. Jeśli ktoś nie wie, co kocha, to niech wróci do dzieciństwa i sobie przypomni, co robił wtedy.
Jak byłaś małą dziewczynką, co robiłaś? Malowałaś kredkami? Wróć do tego. Jaki problem jest, żebyś teraz wyciągła, nie wiem, farby olejne, kredki, cokolwiek i malowała? Lubiałaś, nie wiem, uczyć się, uczyć kogoś w szkole, bawić się w szkołę? Zrób to. Mimo że masz 40 lat, możesz iść na szkolenia różne, poprowadzić szkolenia, żebyś była w stanie kogoś uczyć. Każdy ma w sobie pasję, tylko trzeba ją odkryć. Niech ludzie robią to, co kochają i wtedy będą szczęśliwi. Amen.
<laughs> Brawo. Czułam, że mogę być kimś więcej. Chcę inaczej, chcę po swojemu, zgodnie ze mną. Po 40 zbudowałam nową tożsamość. Dopiero wtedy odważyłam się być w pełni sobą, robić to, co kocham. Tworzyłam życie na moich zasadach. Projekt Dancing at 40 powstał z potrzeby serca, z potrzeby dzielenia się moim wielkim odkryciem życiowym z innymi kobietami. Tak naprawdę ja chcę, żeby innym kobietom się żyło lepiej. I chciałabym, że jeżeli komuś w duszy gra taniec, jeżeli cię to porusza, żeby pójść za tym, ponieważ to wpływa na jakość twojego życia, na codzienność w każdym obszarze. I ja tym sposobem na życie chciałam się podzielić. To działa jak terapia, to działa na samotność, to działa na depresję, to działa też na przełamywanie barier, podejmowanie bardzo odważnych decyzji życiowych. To pomaga w każdym aspekcie życia i w takiej marazmie codzienności po prostu jestem inna, mam energię. I ja bym chciała, żeby więcej kobiet przychodziło na zajęcia taneczne, czerpało z tego źródełka i szło dalej w życie i żeby się nam lepiej żyło po prostu. I teraz pytanie do Ciebie. Co będzie dzisiaj najmniejszym możliwym krokiem, najmniejszą możliwą rzeczą, którą możesz zrobić tu i teraz, dziś, by być bardziej szczęśliwa? Tu i teraz, najmniejszy możliwy krok. A może wpadniesz na moje tańce?